Ech, o tak, witamy w ARK Survival Evolved Primal Fear. O kurna, jak tu jest ładnie, tyle zieleni widziałem tylko na Podlasiu u tamtejszych plemion. Dobra, skupmy się na jakichś itemkach, bo gołą łapą mogę tylko tyłek sobie podetrzeć. O kierwa, ale ładna ta papuga. Muszę uważać, wszystko tu może mnie zabić, ta wielka papuga chyba z jakiegoś Czarnobyla uciekła, muszę uważać. Dobra, mam tu trochę kamienia, może się przydać. Jakiś wirus, świrus się wbił na odcinek. Nieważne. W międzyczasie udało mi się oswoić jakiegoś wariata, nazwijcie go w komentarzach. No nie, tratwa dopiero na 16 level, ech, trudno. O, długi taki wariacik, może go też oswoję. No dawaj, maleńki tatuś, chcę cię do swojej familii. No nie, nie bij go i chuj, bombki strzelił, już go zabił morderca. A mógł to być twój towarzysz. Dobra, lecimy dalej, teraz trzeba znaleźć jakieś miejsce na bazę. Póki co jesteśmy bezdomnymi i trzeba to zmienić. Co się tak drzesz? Może po drugiej stronie będzie bezpieczne miejsce. Rzucę okiem, czy nie ma jakichś pirani czy innych płotek. Jest pusto, ciekawe. Ojojoj, topię się, w końcu po drugiej stronie. Oho, jakiś zmutowany wielki żółw, oby nie chciał zaatakować. Dawaj wariacik, idziemy. Tu będzie dobre miejsce, to zaczynamy robić sprzęt. Niech się zacznie smażyć mięsko i w międzyczasie ogarnę surowce.
Fajnie tekstury się bawią.
A few moments later.
Dobra, fundamenty położone, teraz tylko reszta struktur. Cholera, wariat, wyłaz z fundamentów, bo nie będzie mięska. Dobra, stań tu. Mniam, pyszne mięsko. Niebezpiecznie mutant się zbliżył. Niedobrze. Dobra, to chyba wszystko zrobiłem, baza jest prowizoryczna. Dzięki, to wszystko, jak się spodobało, zostawcie suba, żebym doszedł do większej ilości widzów.